Siema, siema widzów, witam cię bardzo serdecznie. O, chcę obejrzeć bitwę gildii. Nie, nie chcę. Czekaj ta. Bo jest nowa rzecz, Hellovator mi wyskoczył, więc możemy se wejść, kontynuuj, e, karty klucze. Za każdą warkę ok, wiadomo, kontynuuj, kontynuuj, kontynuuj. E, Hellovator już był, więc możemy se pyknąć raz. I co, jeszcze raz mogę? O, pykłem se jeszcze raz, dobra. Jeszcze raz se mogę pyknąć, dobra. Pykamy Hellovator. W ogóle cześć widzowie, witam was. Czekajcie, bo ja się wciągnąłem, to jest coś, co chciałem robić poza odcinkiem, ale w sumie... Ale w sumie jakoś tak wyszło, że robię na odcinku. Bardzo łatwo jest póki co. Jak myślicie, jak daleko, do, jak, do którego poziomu dojdziemy? Kto ma najwięcej na razie? sto osiemnaście ma najwięcej w gildii. Czy damy radę więcej niż sto osiemnaście? To jest pytanie. Oj, tu już ciężej jest. Oj, tu już o wiele ciężej jest. Ej, ja miałem zrobić rekord tutaj, halo. A ja mogę enter, enteru mogę używać, dobra. Daliśmy radę. No tu już jest o wiele ciężej. W ogóle możecie mój kod używać, właśnie, ja wam zapomniałem powiedzieć. Na Hellovator mam Zebo podłoga Hell i to daje wam dwadzieścia pięć y, razy keycards, czyli to, co potrzebujecie w tym, w Hellovator, jeden Potion of Eternal Life i sto Hourglasses. Musicie mieć dziesiąty poziom i to działa tylko do końca niedzieli, więc korzystajcie, widzowie. Dobra, bo coś mi internet chyba szwankuje. Ostatnio, wczoraj też szwankował. Przedwczoraj w sumie też. Bo też troszeczkę laguje serwer. Na początku przynajmniej lagował, jak Hellovator się zaczął. Nie wiem czemu, tak właściwie. No, moja zasada to jest taka, że jeżeli większość razy jest... A, okej. To moja zasada tutaj nie zadziałała, bo chciałem powiedzieć, że jak większość razy jest poniżej połowy, to raczej wejdzie bez problemu. Mm-hmm. A spróbujemy sobie wykopać może nowy ten. Daj mi klucza. Kurde, trzysta dziewięćdziesiąt jeden, ja mam wszystkie klejnoty prawie powymieniane. czterysta sześć, e nie, jednak nie wszystkie, dobra. To niech se idzie tu, nie chcę, nie chcę mi się nawet wymieniać tych. O, no bo dobra, powymieniamy im trochę. czterysta dwa, gdzie masz najmniejsze? trzysta dwadzieścia jeden, no dobra, to tu. I zręczności też damy. czterysta cztery, dobra, to będzie o wiele lepsze oczywiście. Spróbuję, może akurat wyjdzie jakiś mieczyk, proszę, fajny, znaczy... Ta dla mnie, no to jest trochę lepsze, ale znów nie ta, o tyle lepsze, jakbym chciał, nie? Bo też znów może być, ale jednak ja chcę lepszą. Dawać mi jakąś super, mega, hiper, ultra. No internet dzido! No, trochę jestem unlucky z tym internetem, nie mówię, że nie. Nawet tornado mi nie wejdzie. Nic mi nie chce dzisiaj wejść, widzowie. Przynajmniej mi internet przerywa. Pięknie, jedno wbiło. No jajko też powinnie, powinniśmy rozbić bez problemu. Dawaj różdżką. Kurde. Dlatego nie lubię maga, bo nigdy nie wiem, czy jestem blisko, czy nie. Następnym razem nie gram magiem. Od, od, od ten, od, odradźcie mi, widzowie, proszę. No idziemy na to. Ja tu chcę. Próbujemy to. Będę pierwszy w gildii.
Albo i nie będę. Dobra, jak to można zrobić? Na pewno zmienić... Dawaj mi nową broń do jasnej ciastej w końcu! Wow, ale super, normalnie zarąbiliście. Dawaj mi broń! Nie obchodzi mnie wszystkie cechy. Też mnie to nie obchodzi chyba. Kajta, bo ja tutaj mam rękawiczki trzysta trzydzieści. Dobra, dawaj! Dawaj! trzysta dwadzieścia pięć. Ty, bo... No, a mo możesz mi w końcu dać rąbane? Nie, no nie wierzę w to. Ja nigdy nie dostanę rózgi tutaj. Autentycznie, ja już tutaj chyba z dwadzieścia minut klikam. Wy i tak widzicie urywki tylko. No, ja pierniczę. Dobra, wiecie co? Mam pomysł, zrobimy tak pierwszy raz. Ja ten odcinek teraz kończę i po prostu w niedzielę zobaczycie drugą część, jak ja już się przebiorę, bo mi się nie chce tego odcinka dalej prowadzić, jak mam, kurde, się przebierać dwadzieścia. No głupi, na- nawet maczuga mi nie chce wyjść. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, czy maczuga mi w końcu wyjdzie, czy nie, w sensie... O! O! O, jaka zarąbista! Idealny cliffhanger. Widzimy się w niedzielę.